Cześć, witajcie, ja jestem Sanszara, a dzisiaj wam opowiem, kim ja jestem i co ja właściwie tu robię. E, w tl... O Jezu, o Jezu, świat się wczytuje. E, w tle będę sobie grać w Minecrafta, bo to jest gra, od której się wszystko zaczęło. E, w każdym razie ja jestem Sanszara, mam na imię Hania i od dziecka marzyłam zostać youtuberem. Tak, no wtedy się tak mówiło. Nie wiem, czy dalej się tak mówi, bo niezbyt, no bo słyszałam, że teraz się bardziej mówi influencer. E, w każdym razie ja najbardziej marzyłam zostać youtuberem, youtuberką, nagrywającą o Minecrafcie, o grach różnych. No, poniekąd tak było, ponieważ będąc dzieckiem mm, nagrywałam dużo różnych głupot, głównie właśnie o grach. I na pewno kiedyś sobie to razem obejrzymy, ale kiedy to nie wiem. Mam nadzieję, że cokolwiek mi wyjdzie z wami tutaj i mam nadzieję, że dobrze mnie tutaj przyjmiecie. W każdym razie tak, jestem Hania i bardzo się cieszę, że... W... Jezu, jakie lagi! Boże. Bardzo się cieszę, że w końcu się zmusiłam do nagrania tego, bo bardzo długo zwlekałam z tym, mianowicie no już parę lat z tym zwlekałam, zanim to w końcu coś nagram dla was. O, wioska. I właśnie będę tutaj nagrywać różne gry, takie jak Minecraft przede wszystkim, no bo w Minecrafta wszystko się w sumie zaczęło. E, ale także będą tu inne gry. Tu dosłownie znajdziecie wszystko. Będziecie znajdować tutaj wszystko. No, cały mój charakter, całą moją tutaj osobowość. Boże, przepraszam za te lagi, ale czanki się wczytują. Chcę, żeby każdy z was wiedział, że to nie będzie do końca content family friendly, ponieważ będę tutaj też, yy, no nie będę się ograniczać co do żartów i co do przeklinania. Po prostu będę tutaj też często nagrywać odcinki z moimi najbliższymi, z moim młodszym kuzynem Pawciem, bo tak na niego mówimy, z moim chłopakiem Wiktorem i z moimi dwoma przyjaciółkami Polą i Leną. No może też chłopak Leny. Jak to będzie, no to na razie jeszcze nie wiem. Nie wiem, czy kiedy, kiedyś się zbierze Lena w ogóle do tego, bo ona to to jej się coś nie chce ostatnio grać, ale też y, nie będę ich zmuszać, jeśli chodzi o nagrywanie. Na pewno wiem, że Wiktor jest chętny i Pawcio. Na pewno będzie serwer wspólny na Minecrafcie. Może ten wezmę, który póki co jest prywatny, ale na pewno będę musiała sobie czanki wczytać, bo no teraz trochę się ogarnęło, ale przed chwilą było gorzej. Także Boże, czemu on mnie rucha? W każdym razie, kurwa śmieciu jebany.
Ja pierdolę, co za chuj. W każdym razie ja jestem osobą taką, że gram we wszystko, co mi się spodoba. Najczęściej właśnie gram w Robloxa i w Minecrafta, no bo w Robloxie jest mega dużo ciekawych i śmiesznych gier, z którym, a właśnie często gram ze znajomymi, więc no, jak się ma znajomych, to jest co tam robić. A w Minecrafta no to taka standardowa gierka, w którą gram od dzieciaka. Kiedyś byłam uzależniona od roleplay, od roleplayu w, w five M w G T A. Po prostu grałam non-stop dzień w dzień, ale całe szczęście już się to skończyło, bo nie uważam, że to, ile grałam, było dobre. Szczególnie, że tam są często mega toksyczni ludzie. Może zacznę właśnie czymś od siebie. Lubię grać od zawsze w sumie w gry komputerowe i właśnie moje największe zamiłowanie to było od zawsze YouTube. Po prostu, no na pewno kiedyś sobie zrobimy odcinek, że obejrzymy sobie wspólnie, ale nie wiem naprawdę, kiedy to będzie, bo pierw trzeba w ogóle utworzyć wspólną społeczność. Ogólnie to też bardzo lubię rysować, lubię grafikę komputerową i jestem na fotografii. Pierwszy odcinek właśnie będzie taki dość krótszy, no bo wiadomo, chciałam po prostu, żebyście zapoznali się ze mną, kim ja w ogóle jestem. Po prostu, no mam nadzieję, że, że przyjmiecie mnie tutaj dobrze i że nie zlecą się tutaj te osoby bardziej negatywne, tylko właśnie te osoby bardziej pozytywne. Mam na myśli że takie osoby, które są złą stronę internetu, no bo w internecie siedzę dość długo i dużo i wiem, jacy niektórzy ludzie potrafią być i mam nadzieję, że po prostu ta część internetu będzie dla was bardzo przyjemna i mam nadzieję, że będzie wam się miło mnie oglądało. No to do zobaczenia w następnych odcinkach i mam nadzieję, że się lepiej zapoznamy. Cześć!